BabyTV.
Cześć! Charlie!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Najsilniejszy kształt ze mnie jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Najsilniejszy kształt ze mnie jest. Ugh.
Hej, kim jesteś? Jestem różową spiralą.
Zielony kwadrat.
Miło mi, wiesz, też jestem silna.
Ale nie tak silna jak ja.
O!
<laughs> Myślałem, że powiedziałeś, że jesteś silna.
Bo jestem silna.
Różowa spiralo, nie możesz utrzymać jednego z moich ciężarów, kiedy mogę trzymać oba z łatwością.
Charlie, powiedz kwadratowi, jaka jestem silna.
Nie może nawet podnieść jednego małego ciężaru.
Kwadracie, spirala ma rację. Kiedyś nawet podrzuciła mnie wysoko.
Zróbmy konkurs, aby zobaczyć, kto jest silniejszy.
Tak, konkurs.
Co? Jaki konkurs?
Wow!
Świetliki, moi przyjaciele, może wy będziecie potrafili pomóc? Zielony kwadrat i różowa spirala chcą urządzić konkurs. Ale nie wiem, jak zorganizować taki konkurs. Kto może zrzucić więcej jabłek z drzewa bez wchodzenia?
Kto może zrzucić więcej jabłek z drzewa?
Ale bez wspinania się. Ekscytujące!
To proste. Na pewno wygram konkurs. Patrz! Auć!
Ups, przepraszam, wygrałam!
Tak? Dobrze, chcę nowy konkurs.
Nie mamy już na to czasu. Impreza kształtów zaczyna się.
Hej, weźmy jabłka dla naszych przyjaciół na przyjęcie. O? O, to naprawdę ciężkie. Różowa spiralo, możesz mi pomóc?
Może zielony kwadrat powinien pomóc nieść. Jest bardzo silny.
Nie ma problemu. To dla mnie naprawdę łatwe. Idziemy?
A ty, spiralo, możesz nas zawieźć.
Super!
Lecimy na imprezę kształtów!
Ja.
No dalej, kochani, zaśpiewajmy razem piosenkę. Nie wstydźcie się. Śpiewamy!
Kwadrat, prostokąty,
Równoległobok, trapez, o.
diament, Okrąg, trójkąty,
Gwiazda i
Pięciokąt, serca, elipsa, o.
Linia.
Zygzak i strzałka.
spirala.
Za mną! Kwadrat zielony, lubię ćwiczyć wciąż. Prostokąty, ja żółty.
Szary ja.
A ja równoległobok i jestem baletnicą.
Jestem pięknym diamentem, widzisz to?
Kapitan Trapez w górę marsz.
Każdy wie, że kształty, kształty, kształty ważne są.
Każdy wie, że
Kształty, kształty, kształty ważne są.
Okrąg czerwony, lubię turlać się.
A my trójkąty, niebieski.
pomarańcz,
My latamy, widzisz to?
Zobacz tu, gwiazda to ja.
Jestem pięciobok i maluję co dnia.
Jestem królową serc.
A ja księżną kier.
To ja spirala, trzymaj się!
Fioletowa linia prosta jest.
Ja jestem zygzak i umiem zyk, i umiem zak. Niebieska strzałka za mną i...
Każdy wie, że
Kształty, kształty, kształty ważne są. Każdy wie, że kształty, kształty, kształty ważne są.
Każdy wie, że
Kształty, kształty, kształty ważne są. Każdy wie, że kształty, kształty, kształty ważne są. Każdy wie, że kształty, kształty, kształty ważne są. Każdy wie, że kształty, kształty, kształty ważne są. Każdy wie, że kształty, kształty, kształty ważne są. Każdy wie, że kształty.
Baby TV.